Ja się nazywam Jakub Barański, mam ksywę Rzęsu, przyjechałem tutaj z Lublina. W Lublinie działam sobie w takiej grupie Ludlarp, tam sobie razem robimy larpy, gramy sobie różnie, staramy się te larpy popularyzować i czasami coś o nich powiedzieć, co nam się wydaje, że jest wartościowe. I ja trochę takich rzeczy chciałbym wam dzisiaj powiedzieć w kontekście trzech pojęć, czyli oczekiwań względem larpów, jakości larpów i zadowolenia po larpach. Poproszę następny slajd. Co to jest dobry larp? Na całe szczęście wciąż nie wiemy. To znaczy jest mnóstwo ludzi, którzy wam na koli powiedzą, jak zrobić dobrego larpa, jakie on ma cechy, co zrobić, żeby był lepszy, co zrobić, żeby tam działało. Powiedzą wam różne rzeczy. Często te rzeczy będą sprzeczne ze sobą, to znaczy rano jutro ktoś powie jedną rzecz o larpie, po południu ktoś powie co innego, a wieczorem ktoś jeszcze co innego i wszyscy przedstawią gdzieś wizje, które będą się ze sobą różniły i może wchodziły w jakieś konflikty. Na całe szczęście nie mamy wciąż powołanej larpowej policji, nie mamy definicji dobrego larpa i dobry larp to to, co nazwiemy dobrym larpem. Często nie wiemy, czy larp będzie dobry. Recenzji larpów jest wciąż mało. Możemy przypuszczać, czy gra będzie dobra na podstawie jakichś dokumentów projektowych, zapowiedzi, promocji, tego, co nam powie kumpel albo kumpela przy piwie. Jak mamy trochę szczęścia, to zagramy w rerun gry i ktoś powie, że mu się podobało, ale to nie znaczy, że nam też się będzie podobało i że my powiemy o tej grze, że jest dobra. No to co robić, żeby ktoś w ogóle po naszych grach mówił, że to dobre gry? Zastanówmy się, kiedy zaczynamy myśleć o tym, jaka była gra, albo kiedy ta gra się zaczyna, kiedy ona zaczyna funkcjonować w naszych głowach, a kiedy się kończy. Był swego czasu w sieci taki fajny artykuł na Nordic Larpingu, niestety nie znalazłem autora, więc on nie podam, która mówiła o tym, że LARP zaczyna się, kiedy pierwsza osoba mówi drugiej po raz pierwszy o tym, że ten LARP w ogóle może kiedyś powstać, a gra kończy się wtedy, kiedy umrze ostatnia osoba, która partycypowała w tej grze. Wszystko, co się znajduje pomiędzy tymi dwoma etapami, wpływa na to, jak myślimy o jakości gry, jak myślimy o tym, czy ona była dobra, jak myślimy o naszym zadowoleniu z tej gry, jak przypominamy sobie oczekiwania nasze względem tej gry. Dopóki mówimy o LARPie, to się wszystko cały czas zmienia. Ja dzisiaj jestem w stanie zupełnie co innego powiedzieć o moich oczekiwaniach czy moim zadowoleniu z gry, którą grałem na przykład 3 lata temu. To cały czas wariuje i się zmienia. Przejdźmy dalej.
Więc zastanówmy się, kiedy które z tych trzech pojęć powstają w naszych głowach, kiedy zaczynamy je układać, w jaki sposób powstają, jak się mogą zmieniać. Ja, żeby trochę uprościć, przyjąłem, że oczekiwania względem gry w największym stopniu klarują się przed grą, bo czegoś po tej grze oczekujemy. Potem te oczekiwania możemy wspominać, ale to, kiedy one się zaczynają pojawiać, to jest przed grą. Jakość to jest to, na czym na tej prelekcji będę mówił najmniej, bo to jest taka, wiecie, techniczna strona larpa najbardziej. Czy on był poprawnie wykonany, czy nie było fuck-upów w trakcie, więc on dużo dotyczy projektowania, prowadzenia gry. To jest to, o czym tutaj na innych projektach usłyszycie mnóstwo ludzi, jak zrobić dobrego larpa, a komunikacja jest według mnie ważniejsza dla dwóch pozostałych pojęć. I zadowolenie, czyli to, jak się czujemy po grze, może w jej trakcie, ale po grze, jak myślimy o tym, czy nam się podobało, jak się czujemy, może nawet bardziej, jak się czujemy, bo to, że my jesteśmy zadowoleni po larpie, to niekoniecznie jest tożsame z tym, że jesteśmy zadowoleni z larpa. Cuda się dzieje. Idźmy dalej. Oczekiwania to coś, co powstaje przed grą. Najczęściej jako twórcy chcemy, żeby oczekiwania były wysokie, bo jeżeli oczekiwania są wysokie, to mamy duże prawdopodobieństwo tego, że gracze zgłoszą się na naszą grę. Przygotowujemy jakieś treści, które pokazujemy graczom, bądź oni między sobą mówią o naszej grze i te oczekiwania się klarują. Czasem mamy jakieś materiały promocyjne. Wszystko to, co robimy, żeby zachęcić graczy, żeby mówić o naszej grze, to wpływa na to, jak budują się te oczekiwania. Idźmy dalej. Zastanówmy się, co jest dobre dla nas twórców, żeby te oczekiwania były takie, jak chcemy. Chcemy powiedzieć graczom, po co będzie ta gra, czego tam doświadczą. Chcemy być z tymi graczami szczerzy. Chcemy, żeby oni pasowali do naszej gry, bo wtedy ich oczekiwania będą dopasowane do tego, co my chcemy zrobić, a to wpłynie na rzeczy, o których będziemy mówić później, czyli na ocenę jakości oraz na zadowolenie. Chcemy pomyśleć dokładnie, powinniśmy pomyśleć dokładnie, w jaki sposób chcemy budować oczekiwania i czego gracze powinni spodziewać się, oczekiwać po naszej grze. Czego nie chcemy? Nie chcemy budować oczekiwań niepasujących do naszej gry, ale niestety bardzo często to robimy. Dlaczego? Bo budujemy oczekiwania w stosunku do naszych gier, zanim te gry powstaną.
Wszyscy to robimy. Ja to robię non-stop. Nie? Tutaj na Koli, czy wczoraj, czy jutro, czy pojutrze jest trochę osób, które ogłaszają swoje gry, robią ich wielkie otwarcia. No, 3/4 z tych gier to już budujemy oczekiwania od 2 miesięcy albo od 3 miesięcy. Bo już o nich rozmawiamy, mówimy ze sobą przy piwku, ktoś powiedział rok temu mam taki pomysł. To jest start, w którym budujemy oczekiwania. Byłoby super, gdybyśmy mogli budować oczekiwania naszych graczy, wiedząc już, jak wygląda nasza gra. Wiem, że jest ciężko, ale spróbujmy się powstrzymać przed budowaniem oczekiwań, zanim do końca wiemy, jak ta gra będzie wyglądała. Pamiętajmy o tym, że nasza gra nie musi być dla każdej osoby i że to, że chcemy, żeby nasi gracze mieli wysokie oczekiwania, to nie jest równe z tym, żeby te oczekiwania były wyższe niż to, albo niewspółmierne do tego, co nasza gra może im zaoferować. Jakość to to, co jest w trakcie gry. Dla mnie, jak mówiłem wcześniej, to jest coś, o czym powiedzą wam tutaj inni twórcy, skupią się na projektowaniu gier, nie na komunikacji. Jakość to coś, jak mówiłem, mało ma na to wpływ, kiedy już rzeczy są gotowe. Mówimy o jakichś, nie wiem, kartach postaci, o technicznej stronie larpa, o czymś, co zostało przygotowane. Jeżeli to wygląda w jeden bądź drugi sposób, to będzie nam trudno wytłumaczyć graczom w trakcie, że nie, nie, to jest jednak zupełnie inaczej. Tak miało być. Tak miało być, jest dobrze. Przejdźmy dalej do jakości. Co robić? Robić rzeczy dobrze. Robić rzeczy do końca. Naprawdę, to jest proste. Przy jakości niewiele możemy tym graczom potem wytłumaczyć. W kontekście tego pojęcia, które było wcześniej, czyli oczekiwań. To, że naszą grę ocenimy jako grę wysokiej jakości, bo na przykład jest tam super scenografia, piękne karty postaci, napisane świetnym językiem, jest w ogóle super pogoda, świeci słońce, to nie znaczy, że ktoś nam powie, że nasza gra jest wysokiej jakości, bo ona musi pasować do oczekiwań. Jeżeli obiecaliśmy komuś coś innego, jeżeli on po naszej grze spodziewa się czegoś innego, bo na przykład myśli o niej już od 3 miesięcy, nie dostał dokumentu projektowego, tylko jakieś, wiecie, ploteczki, to zbudował cały obraz w swojej głowie i na podstawie tych oczekiwań on będzie oceniał jakość, którą my, jak mówiłem wcześniej, nie jesteśmy w stanie do końca obiektywnie ocenić, bo nie mamy definicji, co to jest dobry larp. Czego nie robić? Nie robić wszystkiego naraz. Nie brać sobie za dużo rzeczy na głowę. Nie robić rzeczy byle jak. I mówiłem już wcześniej, ale powiem jeszcze raz. Nie budujcie oczekiwań co do jakości waszej gry, zanim będziecie wiedzieli, jak ta gra będzie wyglądała. Nie oszukujcie graczy jeszcze zanim oni zaczną grać w waszą grę. Wiem, chcę, żeby oczekiwania były wysokie, ale dla mnie ważniejsze, żeby były dopasowane do tego, co chcę zaoferować.
Zadowolenie, czyli to, co się dzieje z graczem po grze, on sobie kończy, jest szczęśliwy, a może nie, jest usatysfakcjonowany, a może nie, powie, że mu się podobało, a może nie, powie, że było dobrze, a może nie, będzie chciał zagrać w kolejną naszą grę, a może nie, w kolejną grę podobnego typu i tak dalej, i tak dalej. Gracz wychodzi z gry i ma jakąś opinię o tej grze, ale może za tydzień będzie miał inną, a za miesiąc jeszcze inną. Może mu wytłumaczymy, że źle ją interpretował, a może on to sobie jakoś potrafi, może, przepraszam bardzo, może posłucha jakiejś prezentacji na Koli i odkryje, o co chodziło twórcy. Te rzeczy się zmieniają, moim zdaniem zmieniają się bardzo długo w czasie, nawet lata po grze. Możemy stwierdzić, że jednak jesteśmy zadowoleni z tego, że wzięliśmy w niej udział. Co robić, żeby wpłynąć na zadowolenie? Pytać przede wszystkim graczy, jak się bawili, czy jest to zadowolenie. Projektować koniec gry, projektować, o tym też mówimy na Koli, afterparty po grze, bo to też może wpłynąć na to, jak są zadowoleni z wydarzenia, nie tylko z larpa, ale czy oni są zadowoleni po grze. Sprawdzać to w jakiś sposób, dowiedzieć się, dlaczego są zadowoleni, a dlaczego nie. Czy to jest powiązane z oczekiwaniami, z jakością, czy nie. Czego nie robić? Nie tłumaczyć graczom, że powinni być zadowoleni, chociaż nie są. Ale już na pewno nie robić tego w sposób agresywny. Ja rozumiem, czasem się z kimś nie zgadzamy, ale jeżeli myślimy o budowaniu zadowolenia gracza po grze, a to przełoży się na to, czy on powie, czy nasz larp jest dobry, czy nie, i przełoży się na naszych kolejnych odbiorców, to bierzcie to pod uwagę. Wasza rozmowa z graczem po larpie już może diametralnie wywrócić do góry nogami jego zadowolenie z gry. Zbudować je bądź zepsuć i to się przełoży na wszystko, czego on doświadczył. Więc zastanówcie się, czy jeżeli twórca po grze, po której jesteście średnio zadowoleni, będzie wam tłumaczył, że to wasza wina, mogliście zagrać lepiej, zrobić coś innego, powinniście być zadowoleni, bo był casting, dostaliście się na grę, czy to jakby poprawi nastrój i czy będzie lepiej, i czy będziecie to dobrze wspominać, czy będziecie zadowoleni. Ja wątpię. Jakie mamy zależności? Tak jak mówiłem, oczekiwania wpływają na jakość. To, czy powiemy, czy gra była dobrej jakości, czy złej, to będzie powiązane z tym, jakie mieliśmy oczekiwania. Myślę, że raczej rzadszym przypadkiem jest to, czy kiedy mamy niskie oczekiwania, a dostaniemy grę wysokiej jakości, taka, która nam się podoba, Możemy oczywiście powiedzieć, że tak naprawdę to czekałem na dobrą grę, ale to jest raczej mało prawdopodobne. Wysoka jakość moim zdaniem nie wpłynie na to, że przypomnimy sobie, że nasze oczekiwania były jednak pozytywne. Natomiast bardzo pozytywne i dobre oczekiwania, jeżeli zostaną zaspokojone przez jakość, to nawet jakiś larp z technicznymi wadami może być oceniony jak gra wysokiej jakości. Proszę dalej. Podobnie będzie się miała rzecz z relacją oczekiwania i zadowolenie. To znaczy nasze duże zadowolenie po grze może ewentualnie sprawić, że zapomnimy o naszych złych oczekiwaniach, ale raczej nie sądzę, żebyśmy powiedzieli, nie no tak mówiłem, że nie liczyłem nic wielkiego, ale tak naprawdę to w środeczku myślałem, od początku wiedziałem, że to będzie super gra. Będę się tam świetnie bawił. Dlatego oczekiwania są bardzo ważne. Jakość i zadowolenie, tu znowu mam relację wysoka jakość i wysokie zadowolenie to nie zawsze są te same, rzeczy, nie muszą z siebie wynikać bezpośrednio. Możemy mieć kogoś, kto oceni grę jako wysoką, ale powie, nie jestem w ogóle zadowolony, bo liczyłem na coś innego. Być może coś innego w ogóle wpłynęło na jego zadowolenie i mówi, tak, to była gra wysokiej jakości, ale no było do dupy, bo nie wiem, tamten gracz mi się nie podobał, dramat, nie chcę wracać na tę grę. I na koniec taką przygotowałem bardzo uproszczoną tabelę, w której mamy oczywiście oczekiwania, jakość i zadowolenie. No i tak upraszczając kolorami zaznaczyłem, że jakoś dobrze wyszliśmy obronną ręką z tego oczekiwania, to jest zielony kolor czy czerwony kolor oznacza, że coś poszło źle. Więc jest to taka bardzo prosta tabela, co tam się może wydarzyć. No może być wszystko źle, czyli ktoś miał niskie oczekiwania, pojechał na tę grę, bo nie wiem, bo wszyscy jechali. Tam była tragiczna jakość, nie dostał karty postaci, lokacja przeciekała, nie było gdzie spać. No i wrócił załamany, no i to jest fatalna sytuacja, nie? Tak, wiem, że on nie powinien jechać na tę grę, bo miał niskie oczekiwania, ale pojechał, bo miał jakiś swój powód, no dramat. Okej, może miał bardzo niskie oczekiwania, ktoś go namówił, żeby pojechał na tę grę, tam było beznadziejnie, ale na przykład, nie wiem, poznał tam kogoś fajnego, wiecie, może teraz wspomina tę grę jako wydarzenie, na którym się chłopak spiknął z dziewczyną i są od paru lat razem w związku i mówią mi przy kolejnej edycji gry, no było fatalnie, ale wiesz, od tamtego czasu jesteśmy razem, więc chętnie byśmy przyjechali na drugą edycję. To nie jest wymyślony przykład, nie? Także jakieś takie losowe